Hejka, dzisiaj przychodzę do Was z filmem ubraniowym. Pokażę Wam moje ostatnie zakupy wyprzedażowe, trochę zmierzymy, trochę ocenimy. Może mi też doradzicie, co zostawić, a co powinnam oddać. Także lecimy z tym i zaczynamy. Pierwsza rzecz będzie to bluzka bardzo dopasowana z elastycznego materiału w przepięknym kolorze burgundowym. Hit ostatnich miesięcy. Muszę przyznać, że też bardzo spodobał mi się ten trend i coś w tym kolorze zdecydowałam się kupić. Padło właśnie na tą bluzkę. Ona ma tutaj takie rozcięcie na dekolcie, ma też mały kołnierzyk, materiał jest prążkowany. Wydaje mi się, że dobrze leży. To jest rozmiar XS i ja tutaj akurat mam metkę, więc powiem Wam, ile zapłaciłam za tą bluzkę. Jest to 49,90. Podejrzewam, że będzie to dosyć szybki film, bo też nie mam tych rzeczy jakoś bardzo dużo, ale są to takie też głównie basiki. Tutaj mam również elastyczną taką bluzkę z długim rękawem. Ona jest z Zary w kolorze czarnym. Prążkowany materiał również. Takie bluzki są idealne właśnie, żeby nałożyć je pod coś, pod jakiś sweter, pod kamizelkę, pod jakąś narzutkę, ewentualnie bluzę, ale te koszulki, które ja kupiłam, one są takie dosyć ładne, więc szkoda ich też tak całkowicie zakrywać. Myślę, że będę nosić je do kamizelki, którą też Wam zaraz pokażę. Ta bluzka jest w rozmiarze XS i zapłaciłam za nią 39 zł. I wydaje mi się, że to jest taki styl bardziej bieliźniany. Ona ma tutaj taką koronkę na dekolcie, nie wiem, czy to widać. Ale ja będę ją nosić też tak właśnie pod kamizelkę albo pod marynarkę. No myślę, że ona też się nadaje do takich codziennych zestawów. Tą bluzę pokazywałam Wam już we vlogu. Ja się na nią zdecydowałam już wcześniej w cenie regularnej, ale też ona była na wyprzedaży, więc można było ją upolować. Ja sobie kupiłam w rozmiarze M, bo wolę, żeby to były jednak takie bardziej luźne ubrania. Ona jest <laughs> typowo sportowa, college'owa, San Francisco. Tył ma też taki fajny, dwukolorowy z numerkiem. Coś tam się dzieje. Tak jak mówiłam ostatnio we vlogu, miałam pewien deficyt bluz, bo pozbyłam się takich już starych, znoszonych i musiałam sobie coś dokupić i padło właśnie na tą bluzę. Podoba mi się to połączenie jasnego koloru z głęboką zielenią, fajnie to wygląda. Także zaraz ją będę mierzyć i ocenicie. I do tej bluzy udało mi się upolować na wyprzedaży spodnie dresowe. Zobaczcie, tak oto wyglądają. To są spodnie dresowe w jednym kolorze. Tutaj mają gumkę, one są też dosyć grube, bo pod spodem mają taki meszek miziasty.
Także powinny grzać. Mają też kieszenie, co jest ogromnym plusem. Na dole ściągacze i taki komplecik. Oczywiście teraz nie zobaczycie, ale postaram się Wam pokazać to w całości. Taki komplecik będzie fajnie wyglądał, czy nawet na wiosnę, czy tak teraz na zimę. No i ten komplet myślę, że będę nosić razem, ale też, wiecie, niekoniecznie można to łączyć normalnie z jeansami, więc spoko. I ja za te spodnie zapłaciłam, nie wiem ile, one kosztowały normalnie, a nie, 69 zł, one normalnie kosztowały 150, ja zapłaciłam 70, więc myślę, że spoko deal. I ja tutaj zdecydowałam się na eskę, bo jednak bluza może być taka bardziej, wiecie, duża, a spodnie jednak muszą dobrze leżeć, dopasować się do sylwetki i rozmiarowo pasować. One i tak są takie dosyć obszerne i szerokie. I tą bluzę też Wam pokazywałam gdzieś we vlogu, we vlogmasie chyba. To jest bluza z Sinsaya w rozmiarze M i ja za nią zapłaciłam 30 zł, nawet chyba niepełne 30 zł, więc naprawdę dobra cena. Znowu styl sportowy, ona jest długa, taka obszerna, fajna. Ja ją kupiłam w rozmiarze M. Czy do leginsów, czy do jeansów idealnie będzie się nadawać i czy tak wiecie, na co dzień do biegania. Ja bardzo lubię, więc kolejna bluza w moim posiadaniu. I znowu zdecydowałam się teraz na kolor ciemny, bo wcześniej miałam bluzy jasne, a ja jestem taka, że niestety się upaćkam, ubrudzę, a później z jasnego dużo ciężej schodzą te plamy i no i szkoda po prostu bluz, więc już stwierdziłam, że nie będę kupować jasnych kolorów, przynajmniej na razie. No i mam dwie właśnie w ciemnych kolorach, granatową i zieloną. A tutaj mam taką, wydawałoby się, spódnicę na zakładkę, elegancką, ale są to spodenki. Krótkie spodenki, które właśnie z przodu wyglądają na spódnicę. Jest to fajna alternatywa do spódnic. Ja dużo lepiej czuję się właśnie w spodniach, w spodenkach. Można to tak nosić właśnie elegancko. Szkoda tylko, że tutaj nie ma kieszeni, ale chyba za dużo by się działo. Ja kupiłam te spodenki w rozmiarze S. One mają tutaj z boku zamek, ładnie leżą. Byłam w nich chyba na Wigilii, na święta jakoś, no. Fajnie wyglądają i jest to coś takiego innego. Teraz właśnie ostatnio są dosyć popularne takie spodenki, które z przodu wyglądają jak spódnica. A w Reserved upolowałam jeszcze czapkę. Taką oto w pięknym malinowym kolorze. Mam nadzieję, że aparat nie przekłamuje koloru, bo to jest taki typowo malinowy kolor. Ona jest bardzo, bardzo gruba, cieplutka.
I ma intensywny kolor. Ja już chyba w tamtym sezonie szukałam takiej czapki w kolorze intensywnym jakimś, żeby coś się jednak działo, na przykład do czarnego płaszcza, czy do jakiejś takiej, wiecie, zwykłej kurtki, żeby coś jednak tam, no żeby nie było tak smutno, czarno. I ta czapka jest taka bardzo ciepła, przylegająca. Tutaj nie ma dużo tego, wiecie, materiału. Ona nie gryzie i to jest na pewno sztuczna mieszanka plus wełna, ale więcej jest tutaj tego sztucznego materiału. Mam dwie wełniane czapki i stwierdziłam, że taka jedna z trochę gorszym składem też będzie ok. Bardzo właśnie podoba mi się ten kolor. Pięknie wygląda do czarnego płaszcza, czarnego szalika. Zmienia po prostu całą stylizację i uważam, że taki fajny czerwony akcent kolorystyczny będzie ożywiał i twarz. Wydaje mi się też, że pasuje mi do mojego koloru cery. Jest taka czapeczka i ona była z Reserved, kosztowała 45 zł. I tutaj mogę Wam też powiedzieć ten skład, jak znajdę. Co my tu mamy? 7% wełny tylko, jakiś poliamid, ja też nie dowidzę, więc sorry. No nie jest to najlepszy skład, ale fajnie wygląda, nie gryzie. I zobaczcie, ona jest taka bardzo włochata, mięsista. I chyba ostatnia rzecz będzie to ta wspaniała kamizelka z złotymi guzikami. Tutaj ma takie kieszonki, które też mają guziki. Z tyłu tak się prezentuje. I uważam, że naprawdę jest to fajny element w mojej szafie, bo do tej pory nie miałam żadnej kamizelki. A ostatnio tak właśnie się rozglądałam za czymś takim innym. No i zaraz Wam pokażę, jak to wygląda na mnie. Ja sobie doszyłam tutaj jeszcze na ramiona poduszki, żeby troszeczkę mieć większe ramiona. Podoba mi się to i zaraz Wam pokażę, jak to wygląda. Tak się prezentuje ta kamizelka. Ma bardzo ładne tutaj te złote guziki. Ten materiał to też jest jakaś mieszanka, na pewno nie jest to 100% wełna. Ja zapłaciłam za nią jakieś 70-80 zł. Też była przeceniona, można ją tutaj sobie zapiąć. Także to by było na tyle zakupów moich wyprzedażowych. Dajcie znać, co Wam wpadło w oko. Mam nadzieję, że coś jeszcze uda Wam się upolować, że coś jeszcze będzie. I pozdrawiam Was, do zobaczenia w kolejnych filmach. Hej!